Zapraszam, zapraszam, bo my już zaczynamy. I teraz zobaczcie. Ostatnio na szkoleniu rozmawialiśmy na temat, mm, co konkretnie mówić do klienta, jeżeli chodzi o zalety produktu. Pamiętacie? Mówiliśmy, że są zalety produktu, a są korzyści klienta. I to są dwie zupełnie różne rzeczy. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać jeszcze troszeczkę o innych sprawach. Chcę, żebyśmy wypunktowali takie sześć e, podstawowych, niezbędnych składników, które się składają właśnie na to, czy klient będzie chciał skorzystać z naszej oferty, czy nie będzie chciał skorzystać z naszej oferty. I przede wszystkim, co jest najważniejsze, trzeba odpowiedzieć na pytanie, po co my cokolwiek kupujemy? My z Wami. Dawajcie spróbujemy postawić siebie nie w pozycji sprzedawcy, tylko w pozycję klienta. Nie ten, który sprzedający, a ten, który kupujący. My z Wami dzisiaj. Jeżeli my jesteśmy kupujący, nieważne co, czy to są produkty naszej firmy, czy to są jakiekolwiek w ogóle produkty na rynku, cokolwiek. Po co? W jakim celu my kupujemy? W ogóle dlaczego kupujemy tą konkretną rzecz, a nie inną? Jak myślicie?
Bo ta nam jest potrzebna.
Jest nam potrzebna, spełnia jakieś nasze zapotrzebowanie. Nieważne ile to kosztuje, ważne, ale nie na tyle, na ile ważne, że to spełnia nasze oczekiwania. I dawajcie popatrzymy na przykład na przykładzie butów. Ktoś kupował kiedyś buty? Tak? Kogo ja pytam? I to nie jeden raz. Jeżeli wchodzimy do sklepu i widzimy buty, czym się kierujemy, kiedy chcemy kupić buty? My chcemy, na przykład, no ja będę od siebie mówić, tak? Szukamy buty, e, szpileczka. Mamy tam swoje, nie wiem, dziewięć centymetrów, już nie będę brała wyżej. Mają być beżowe, ma być taki model, który tam w internecie widzieliśmy. E, ma być cena w granicach, no nie wiem, tam od do. Wchodzimy do sklepu i widzimy trzy pary butów. W tym samym kolorze, taki sam rozmiar, troszeczkę od siebie się różnią, mieszczą, mieszczą się w tą cenę. Którą wybierzemy?
Wygodne.
Zadecyduje o tym, którą z tych trzech kupimy, która odpowiada naszemu zapotrzebowaniu. To, jakie będą bardziej wygodne. I to jest jedna z bardzo istotnych rzeczy, które sobie musimy napisać. Klient kupuje wygodę. Jeżeli klient kupuje wygodę, to kiedy my proponujemy mu jakąś ofertę, proponujemy mu swój towar, my musimy koniecznie zwrócić uwagę na to, jaką tą wygodę nasz konkretnie produkt temu człowiekowi da.
I to trzeba sobie wypisać, bo tego z głowy od razu, jako taki ekspromt, nie każdy potrafi gdzieś tam znaleźć, wyciągnąć, ułożyć w zdanie. Dawajcie sobie wypiszemy teraz, w tej chwili, w zeszytach, jaką wygodę będzie miał klient, w czym będzie ta wygoda, jeżeli on nabędzie nasz produkt. Wymieniajcie, na przykład, w czym jest wygoda?
Łatwy w stosowaniu.
Czy to jest wygodne, że jest łatwy w stosowaniu? Jak najbardziej. Produkt jest łatwy w stosowaniu. To jest bardzo fajna rzecz. Wypiszcie sobie. Co jeszcze?
Wielofunkcyjny.
Że to jest wielofunkcyjny i można zastosować w różnych sytuacjach. Jak najbardziej. Jeszcze wygoda w czym?
Wydajny.
Że jest wydajny. Też jest bardzo dobrze, tylko pamiętajmy, że też to słowo wydajny trzeba określić w inną korzyść dla klienta. Tak samo wydajny, jak i wielofunkcyjny. Są bardzo podobne. W wielu rzeczach możemy zastosować. Możesz zastosować i tu, i tu, i tu, i tu, a to co ci da? Że ty oszczędzasz. Zgadza się?
Tak.
Oszczędzasz. Wielofunkcyjny działa na to, że oszczędzasz i wydajny wpływa na co? Że ty oszczędzasz.
Na długo ci wystarczy. Na długo ci wystarczy.
Na długo starczy, a to znaczy nie musisz kupać, kupić kolejnej już w następnym tygodniu i znowu to zostawia pieniądze w twojej kieszeni.
Za miesiąc, tak.
To już jest druga rzecz. Oprócz wygody człowieka interesuje ta oszczędność. I tu już wymieniając o tym wielofunkcyjności, o, o tym, co Lidia powiedziała, to wszystko jest oszczędność.
Oszczędność.
Ale pamiętajcie, że tą oszczędność wy musicie powiedzieć. Wy musicie powiedzieć, że zaoszczędzasz i dobrze, jeżeli jesteście w stanie jeszcze określić jaką kwotę. Zaoszczędzasz, korzystając z naszego produktu. Dla klienta to jest bardzo ważne. I na to trzeba zwrócić uwagę. Zobaczcie, wy możecie to pisać, bo napisaliśmy wygoda i my wymieniliśmy wygoda w tym, że jest bardzo proste w zastosowaniu. To jest wygoda. Oszczędność w czym? Wielofunkcyjność. To jest oszczędność. Oszczędność w czym? Że może być dla każdego w twojej rodzinie, że ty możesz ten sam produkt zastosować dla siebie, dla męża, dla dziecka. Także to pod oszczędnością możecie sobie wypisać takie różne punkty, bo rozmawiając z klientem indywidualnym, wy wiecie, co dla niego będzie ważniejsze. Bo przed tym, jak mu coś przedstawić, my z nim porozmawiamy, my wyjaśnimy. Jeżeli człowiek jest Sam. To jest samotny. Wy nie będziecie mówili, że w swojej rodzinie możesz i dla dziecka, i dla męża, i dla babci. Ona sama mieszka. Nie ma ni męża, ni dziecka, ni babci. To to odpada. To my tą oszczędność powiemy o tym, że ona ma kilka schorzeń i może zastosować i tam, i tam, i tam. No to jej oszczędność będzie w wielofunkcyjności. Rozumiecie? Ale my musimy mieć podpunktów dla siebie więcej, żeby wiedzieć, co konkretnie będzie dla tego konkretnego klienta. E, tu do tej wygody ja by jeszcze napisałam coś takiego jak komfort. Bo takie słowo komfort może nawet będzie bardziej szerokie, bo można to opisać nie tylko w momencie, kiedy korzystasz, a komfort, który ci już sam proces korzystania da. Bo będziesz się czuł komfortowo, będziesz się czuł zdrowszy, będziesz wyglądać ładniej, będziesz się czuł inaczej. To dotyczy produktu, ale to też dotyczy, jeżeli my mówimy o współpracy, bo propozycja współpracy to też jest oferta, to też jest towar na sprzedaż, możliwość współpracy. I mówiąc o współpracy, wymieniając, że to jest wygoda i komfort, czy współpraca z naszą firmą daje jakiś komfort człowiekowi? Jaki? W postaci komfortu, jak to może się wyrażać? Jaki to komfort współpracować z twoją firmą? Będziesz miał więcej kasy, ty będziesz w tym życiu się czuł bardziej komfortowo, bo będziesz mógł sobie pozwolić na to, na to, na to i na to. Jaka inna, jaki inny może być komfort, jeżeli my mówimy o współpracy?
Że będziesz miał moją opiekę. Znaczy w sensie będę twoim doradcą, tak?
Tak.
Nauczę cię tego.
Ja ci pomogę, ja cię nauczę, jak najbardziej. To też można w ten komfort, że nie będziesz pozostawiony sam sobie.
Sam. Sam.
Kolejny komfort, że ty pracujesz gdzie chcesz, kiedy chcesz, o której chcesz.
Kiedy chcesz, o której chcesz. Nienormowany tak czas.
Tak, i, i to jest bardzo ważne i to też sobie wypunktujcie. Dlaczego to jest ważne i komu powiedzieć. Wyobraźcie sobie, że rozmawiacie z matką, która ma trójkę dzieci. Dla niej ten komfort współpracy z naszą firmą w marketingu sieciowym jest w tym, że ona sama będzie sobie planować, kiedy iść z dzieckiem na wywiadówkę, czy do dziecka do szkoły, czy do przedszkola, kiedy pójść z dzieckiem na spacer, a kiedy po prostu popracować, bo dziecko na przykład jest w szkole lub w przedszkolu i ona ma te kilka godzin wolnych. To jest bardzo ważne, że urlop ona będzie robiła sobie sama, kiedy będzie chciała, mało tego, będzie jej na to stać, bo ona zarobi zupełnie inne pieniądze w marketingu sieciowym. To jest ten komfort. Znowu taki, jeżeli to jest matka, która z dziećmi, jeżeli to jest inna osoba, która nie posiada dzieci, to już o dzieciach nie wspominamy, tylko szukamy ten komfort tej konkretnej osoby w czym innym. Dlatego tak ważne, żeby wypisać dla siebie, jaką wygodę daje nasz produkt, konkretnie ten towar, który w naszej firmie oferujemy i współpraca z firmą, bo na tym też nam zależy. Wygoda, komfort i jakie oszczędności będą z tego. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna dla ludzi, to jest bezpie- bezpieczeństwo. Zgodzicie się, że to jest ważne?
Tak.
Bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o stosowanie konkretnie produktu firmy, wypiszcie i wy możecie wymienić, jakie bezpieczeństwo, co my możemy w tym bezpieczeństwu ująć, jak my możemy, żeby nie mówić klientowi tylko słowo, to jest bezpieczne, ale o co tu chodzi, co to znaczy?
Brak chemii.
Że to jest naturalne, dokładnie, to jest naturalne i dlatego to jest absolutnie bezpieczne dla zdrowia.
Naturalne.
Co jeszcze?
Może łączyć ze swoimi lekami.
Dokładnie, że to może łączyć ze swoimi lek- lekami, to w żaden sposób nie ma tu żadnych przeciwwskazań, że to nie przeszkadza.
Nie może przedawkować.
Nie ma możliwości przedawkowania. To jest bardzo istotne, bo to jest bezpieczeństwo dla mnie, dla mojego dziecka. Co jeszcze?
Posiada testy.
E, można oczywiście o tym mówić, jeżeli to jest dla klienta istotne, to można powiedzieć, że posiada wszystkie niezbędne atesty, pozwolenia do sprzedaży w kraju i tak dalej. Kolejna rzecz. To można powiedzieć, nie wiem jak to prawidłowo określić, pewien status. Jest coś takiego? E, takie mm, prestiż.
O. Statusowy może.
Może być w tym kontekście status. I teraz wytłumaczymy, co to znaczy. Prestiż. Są osoby, nie wiem czy w waszym otoczeniu są, które mówią, ja kupuję tylko najlepsze, z najwyższej półki, tylko znanych firm, tylko takie i takie i takie coś mnie nie interesuje. Macie takie?
Mamy.
Kochani, jest bardzo dużo ludzi, dla których to jest wartość, bo to są wartości, które ludzie sobie cenią i według których kupują. My do nich też należymy, do, in, do którychś, któreś z tych punktów będą nam odpowiadać, a może wszystkie. Status i prestiż. I bardzo często to działa, jeżeli klientowi mówisz. To są ekskluzywne produkty. Ale dla wielu osób to jest istotne i możecie sobie zapisać, bo ten prestiż może dotyczyć produktu, ale ten prestiż, to co Ewa powiedziała, to co Ela mówi, że to jest to, co ty się czujesz, jak ty wyglądasz, jak jesteś postrzegana przez innych, jak jesteś odbierana przez innych. Może kiedy są bardzo młode dziewczynki, chociaż nie wiem, czy to też dla nich jest bez znaczenia, ale mi się wydaje, że właśnie kobiety w pewnym wieku, tam po czterdziestce, jednak już inaczej patrzysz i chcesz, bo wiesz, że już masz swoje lata. Chcesz wyglądać lepiej, szczególnie jeżeli ktoś źle się czuje. On to odczuwa. I pokazać mu, że ktoś może wyglądać lepiej, a ty możesz tak jak on. Ty możesz wyglądać nawet lepiej niż ona. Ty możesz czuć się nawet lepiej niż ja. To jest bardzo ważne, że ty będziesz się wyróżniać w swoim towarzystwie. Dla kogoś taki prestiż to może być to, co na ostatnim szkoleniu właśnie mówiliśmy. Że korzystając, jeżeli mówimy na przykład o kosmetyce lub o jakichś środkach nie wiem, suplementy, które dzia- o działaniu odmładzającym, że będzie się oglądał za tobą każdy facet. Będziesz wyglądała jak laska. Twój mąż zakocha się w ciebie. Będzie znowu ci robił komplementy. Twoje koleżanki będą zazdrosne. To są takie rzeczy, które tu mogą być. Zależy, z kim rozmawiacie i co dla człowieka jest.
A prestiż, jeżeli chodzi o pieniądze?
Tak, a jeżeli chodzi o pracę,
Bo y, pracując tutaj stać mnie na te rzeczy, bo inaczej no nie mogłabym aż tyle sobie kupować. I to się łączy jedno z drugim.
to jest prestiż. Stać mnie na to, żeby być piękną, ładną i kupować sobie to, co ja chcę, nie wyciągając z budżetu domowego. To jest prestiż. Mało tego, prestiż, że ja mogę dać pieniądze swoim dzieciom czy swoim wnukom.
Spotykam dziewczynę, która od ósmej pracuje do którejś i brakuje jej na wszystko pieniędzy i, i, i teraz jej dziecko zachorowało, ona zachorowała, zresztą kosmetyczka i wcale jest zmęczona. Byłam ostatnio u niej, to była tak zmęczona, że, że nie mogła, aż głowę spuszczała, mówi, nie mogę mówić ze zmęczenia. A ja jej mówię, a ja gdybym tak miała, to wolę nie pracować, ale pieniądze i tak zarabiam nie pracując. No bo taka jest prawda.
I zobaczcie, ten status, jeżeli chodzi o, o biznes, propozycję biznesu, to co jeszcze w tym statusie my możemy pokazać jako propozycja biznesu, oprócz pieniędzy? I co oni nam dają? Że to może spełnić nasze marzenie, jakie marzenia my spełniliśmy, jakie jej marzenie spełnić. Oczywiście dla klienta warto powiedzieć, co, jakie marzenie spełniliśmy, żeby pokazać, że to nie jest ściema, że to rzeczywiście jest realna rzecz. Ja spełniłam swoje marzenie, ja wybudowałam sobie dom, o którym marzyłam całe życie. Pracując jako logopeda w przedszkolu w życiu by tego nie zrobiła, a jeszcze w innym kraju. A M L M, nasz biznes, pozwoliło mi na to. A jeszcze oprócz spełnienia marzeń swoich, trzeba klientowi pokazać, jak on spełni swoje marzenie. Ale pamiętajmy, że dlatego trzeba z klientem najpierw porozmawiać. Czego on tak naprawdę w życiu chce? Z czym on się boryka? Jakie ma problemy? Pamiętajcie, że jeżeli to są nasi bliscy, znajomi, to najczęściej wiemy, o co chodzi, bo nie pierwszy raz się spotykamy i rozmawiamy. Jeżeli to jest zupełnie obca osoba, to jest bardzo ważne, żeby najpierw wyjaśnić, czym ten człowiek żyje. Po prostu na luzie porozmawiać i wiedzieć, czego tak naprawdę on chce. Nawet zapytać, jakbyś miała pieniędzy, no tyle, ile chcesz, co byś ty z nimi zrobiła? No w pierwszej kolejności. No i najczęściej co jest? Albo kupiłam, albo zmieniłam mieszkanie, albo kupiłam, albo zmieniłabym samochód, wyjechałabym na wakacje i dałabym dziecko, dzieciom na, na naukę. No, tak? To jest to, co najczęściej. O tym pamiętajcie i to człowiekowi trzeba powiedzieć, że tu będziesz mogła, będziesz mogła sobie pozwolić, żeby twoje dziecko uczyło się tam, gdzie chce, a nie tam, gdzie niestety na, na co cię stać. Ty możesz sobie pozwolić na urlop, gdzie ty chcesz, gdzie ty wymarzysz, z całą rodziną, bo tu ty możesz fundnąć tym wszystkim ten wyjazd. Bo takie mamy wypłaty, że bierzemy całą rodzinę i jedziemy.
Status, prestiż. Status, jeżeli chodzi o biznes, to jeszcze status, który my posiadamy. Bo dla kogoś samo pojęcie jestem menedżerem firmy, to już jest oho. A jestem dyrektorem? Oho. A mam y, ludzi, bo ile ty zatrudniasz ludzi w firmie? Czasami pytam, a tam jedną, dwie osoby, okej. A dziesięć osób, okej. A ja mam w firmie, zatrudniam trzydzieści osób. O, to już poważny jesteś biznesmen. A ile my, kochani, mamy w swojej firmie w strukturze ludzi? To powiedzcie komuś, że wy macie pod sobą parę set, ale może i tysiące już ludzi. To jest prestiż? To jest prestiż dla ludzi. I to też trzeba sprzedawać, jeżeli dla człowieka to jest ważne. Tylko trzeba sobie wypisać te wszystkie rzeczy, które na prestiż, na status się składają, żeby wybrać to, co jest ważne dla klienta. Kolejna rzecz, która jest bardzo istotna i zawsze, niezależnie od tego, jaki to jest towar, towar to jest zdrowie. Nawet jeżeli towar, który ludzie sprzedają, sprzedawcy, nie dotyczy zdrowia, no na przykład o butach mówiliśmy dzisiaj. Nawet osoba, która sprzedaje buty, może uderzyć w ten punkt zdrowia.
Zdrowie.
Bo jest tak wyprofilowany bucik, że nóżka ładnie się układa, nie będzie bolało, nie będzie obrzęków, nie będzie żylaków, nie będzie skrzywiał się kręgosłup. To przecież pani zdrowie, jak pani całe życie czy cały dzień stoi na tych obcasach. Tak? To jest zdrowie, to jest czuły punkt, bo każda z nas chce, żeby nogi wyglądały ładnie, kręgosłup nie bolał, żylaków nie było. To jest zdrowie. Zdrowie i profilaktyka. Jeżeli mówimy o naszym produkcie, a jeżeli mówimy o biznesie, jak to możemy zahaczyć o zdrowie, o produkty?
Będziesz miał na te produkty.
Będziecie stać na produkty, będziecie stać na zdrową żywność, będziecie stać na odpoczynek dobry, zgadza się? Będziecie stać na wygodne buty, a nie na te, na które cię stać, niestety otwierasz portfel, nie ma na te wygodne, no to kupię jakie są. Dlatego, kochani, to są punkty bardzo ważne i jeżeli na te punkty klientowi odpowiadamy, to on kupi nasz towar. Jest jeszcze jedna rzecz bardzo ciekawa. To się nazywa przynależność do grupy. Okazuje się, że to, że człowiek może należeć do jakiejś grupy, czasami odgrywa niesamowicie ważną rolę. I człowiek nie jest tego świadom, to działa gdzieś na podświadomość. Z jednej strony mm, nikt nie chce być jak wszyscy. Chcemy gdzieś tam w podświadomości troszeczkę się wyróżnić. Ale żeby nie wyróżniać tak, żeby ja nie byłem jeden, czarna owca, szara myszka to znaczy, że taka jak wszyscy, a czarna owca to już zupełnie nie taka jak wszyscy. Sprawa w tym, że ludzie ani chcą być ani tam, ani tam. Oni chcą być pośrodku, nie chcą jak wszyscy, ale tak, żeby nie aż tak za bardzo się wyróżniać. Dlatego ta przynależność do grupy. I zobaczcie, na czym to polega. Ehm, Firma, która sprzedaje iPhony, telefony. Wiecie, jak oni w reklamach mówią? Będziesz wyjątkowy. Będziesz należał do wyjątkowych osób posiadających taki telefon. Oni w swoich ofertach o tym mówią. To, że taki telefon posiada co druga osoba, to już inna sprawa. Ale sam fakt, że będziesz przynależał do tych wybranych, na ludzi działa. A pamiętacie tą reklamę nie dla idiotów?
No.
To też jest pełna społeczność. Nie dla idiotów. Ile czasu była ta reklama? I nieważne, że ona dla kogoś mogła być wkurzająca, ale to działało. I nieprzypadkowo, bo to są, siedzą ludzie, siedzą grupy, które myślą, gdzie te czułe punkty klienta? A nam trzeba tylko popatrzeć i przeanalizować, co my możemy z tego wziąć do swojej pracy. Przynależność do grupy. Jeżeli wy, wy musicie sami sobie wymyśleć, co wy możecie klientowi pokazać, jaką przynależność do grupy zrobić. Jeżeli powiecie na przykład, że to jest dla młodych i aktywnych, i jeżeli człowiek siebie jakby utożsamia z tą grupą, albo chce do niej należeć, dla niego ten produkt będzie aktualny. Co my możemy na przykład do naszego produktu przypisać? Jaką grupę, jaką społeczność?
Praktycznie każdy.
Na przykład.
Każdy. Praktycznie każdy. Społeczność.
Nazwijcie, bo człowiekowi trzeba to nazwać. Dla kogo to? Nie mówimy, ten produkt jest dla wszystkich. On nie chce być szarą myszką. Dla wszystkich to, to nie działa.
Nie, nie dla, dla
Uprzywilejowanych.
Dla kogo?
Dla uprzywilejowanych.
Nie, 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 nie o to.
Co, co może być bardziej takie przemawiające, że człowiek powie, ja chcę takim być. Mi to odpowiada.
To może zależy od tego, do jakiej grupy docieramy, prawda?
Tak, oczywiście, to zależy, do jakiej grupy docieramy. Dlatego my musimy sobie wypisać kilka, żeby później, w zależności od tego, z kim rozmawiamy, dopasować jedno z tych rzeczy, które sobie wypracowujemy. Można powiedzieć, proponujesz biznes, marketing sieciowy. Można powiedzieć, że to jest dla młodych, aktywnych i ambitnych. I jeżeli ty siedzisz z taką osobą, która mówi, ja mam takie ambicje, taka, takie ambicje, coś, co człowiek może do siebie przykleić. Kobiety przedsiębiorcze. I jest też takie spotkanie kobiet przedsiębiorczych. I kto tam idzie? Dziewczyny, które prowadzą biznes. Które chcą być postrzegane jako osoby, które mają własny biznes. I takie panie tam idą. Dlatego pomyślcie, co można w tą przynależność grupową wpisać i pod jakim hasłem można e, z tym produktem pracować. I y, oczywiście to jakby sześć takich najważniejszych punktów, ale podsumowując to wszystko, to co dzisiaj już padło na samym początku, bardzo istotne, żeby mówić do klienta korzyściami. Nie mówić o zaletach naszego produktu, tylko jakie korzyści z tego będzie miał klient. To jest najważniejsze. Korzyść.
Najważniejsze, że nasza oferta ma odpowiedzieć na pytanie, co mi to da. Pamiętacie, mówiliśmy już o tym na szkoleniu? Co mi to da? Jeżeli my mówimy, że ten produkt jest naturalny, co mi to da? Co mi to da? Kto mi powie?
Bezpieczeństwo.
Mi to daje bezpieczeństwo.
Jest bezpieczny.
On nie zaszkodzi. Nie przedawkujesz. To jest bezpieczeństwo. Mówimy o tym, co mi to da, a nie po prostu, że jest naturalny. Naturalny to jest zaleta naszego produktu, ale praktycznie każdy jest naturalny. Klient nie przerobi tego, jeżeli my za niego nie przerobimy i nie powiemy dokładnie, że to jest bardzo bezpieczne. To jest naturalne. Bezpieczne, bo naturalne, albo naturalne i dlatego jest bezpieczne. Także te korzyści trzeba podkreślić. Jeżeli my mówimy o naszym produkcie, co jeszcze takiego możemy mówić? To, co wspominaliśmy, dla każdego wieku. Co to daje? Prawda?
Oszczędność, wygodę i komfort.
Oszczędność. Dokładnie, dokładnie. I wygoda, i komfort, i oszczędność. I to właśnie te korzyści my musimy podkreślić. Ale są jeszcze takie indywidualne korzyści. Bo to mówimy tak ogólnie o produkcie. Ale jeżeli my mówimy o konkretnym produkcie związanym, e, na przykład kosmetyka, która regenerująca i rozwiązuje jakiś konkretny problem, no to o tym konkretnym problemie my musimy powiedzieć, jeżeli klient go posiada, że to właśnie ten produkt rozwiąże. Dlatego bardzo ważne, kiedy rozmawiamy korzyściami dla klienta, to powiedzieć o tym, jak on będzie wyglądał i mu to wszystko narysować. Myślę, że na dzisiaj starczy, nie pociągniemy już dalej tematu, bo to jest ważne. Jedynie, że zróbcie sobie w domu takie zadanie. Jeżeli dzisiaj wypisaliście tego mało, posiedźcie, pomyślcie, dopiszcie. I jeżeli wy napiszecie o tych produktach, co dają, wykorzystując właśnie te zdania, które tu wybierzecie, chociażby jedno, wam będzie łatwiej później pozamieniać, coś wyrzucić, a coś zostawić. Ale jeżeli chociażby kilka z tych rzeczy nauczycie się na automacie już, że to wejdzie gdzieś tam wam w podświadomość, nie zastanawiacie się, a już lecicie tymi korzyściami, tymi oszczędnościami, bezpieczeństwem i tak dalej. Takie zdania, które będą po prostu zdaniami sprzedającymi, bo o to chodzi, żeby nie po prostu powiedzieć dużo, żeby powiedzieć mało, ale żeby to trafiło i żeby klient chciał to kupić. Ale klient kupi tylko kiedy? Wtedy, kiedy to rozwiąże jego problem, jeżeli on ma problem, albo
Poka- pokażę mu jego korzyści.
jego korzyści, odpowie na jego zapotrzebowanie, bo niekoniecznie musi mieć problemy, po prostu ma jakąś potrzebę. I jeżeli ta potrzeba, to właśnie te, te korzyści, które my możemy pokazać, co on z tego będzie miał.
Czy to słowo idea też będzie, będzie się tu sprawdzało? Jak zapyta konkretnie, co to za produkt? Wydaje mi się, że ta idea Immunologia, detoks, energia. Czy to można wykorzystać też tak, w takiej szybkiej rozmowie?
Myślę, że to też byłoby...
Ideą produktu jest i, i po prostu ta...
Mhm. Myślę, że to będzie zależało od, ty, od tego, z kim ty rozmawiasz. Jeżeli ty rozmawiasz z osobą, która w ogóle się interesuje wellness, to są ludzie, którzy myślą o zdrowym odżywianiu, o uprawianiu sportu, to dla nich to będzie coś znaczyło.
Tak?
Jeżeli to przychodzi osoba, która tymi tematami się nie interesuje, to dla niej to ogólne zdanie.
To to będzie nietrafione.
Po prostu zajęłaś czas, dałaś zdanie niezrozumiałe, wszystko zrozumcie, dziewczyny, że co jest niezrozumiałe, to nas troszeczkę odstrasza.
I nic nie... Czyli trzeba do, dostosować się do,
Oddala.
Do konkretnego klienta.
do danej osoby, tak?
Do konkretnego klienta.
Czyli tak najpierw chyba trzeba wysłuchać, co on chce, a później pokazać mu korzyści.
Dlatego ta rozmowa pierwsza z klientem jest najważniejsza. Z klientem trzeba budować takie, takie relacje trwałe, a oni tylko wtedy, kiedy klient zrozumiał, że ty go nie na, na siłę nie namawiasz, ty mu swoją ideologię właśnie nie wciskasz, tylko on chciał, on to otrzymał. No to kolejny raz do ciebie przyjdzie. I jak już te relacje będą nasze inne, takie mm, na, na poziomie zaufania, on ci ufa, bo on wie, że ty nic mu nie będziesz wciskać. Tylko dasz to, co chce. To wtedy on już będzie inaczej cię słuchał. Wtedy możesz po cichutku coś tam badać, powiedzmy teren, ewentualnie coś podrzucić.
I przemycić informacje.
Dokładnie. I coś wtedy można przemycić. Ale stopniowo, nie na początku. Dlatego to jest takie bardzo indywidualne. Ale bardzo dobrze, żeby też to zapisać, bo jeżeli odwrotnie przychodzi dla ciebie, do ciebie osoba, która siedzi w temacie, która się odżywia zdrowo, która te wszystkie diety stosuje, jakieś wegetariaństwo, wegaństwo, próbuje różne te rzeczy, bo szuka swojej drogi w takim odżywianiu, oczyszczaniu, ona dużo czyta. I ty jej rzucisz takie hasło, że taka jest idea firmy, to dla niej to ma ogromną taki przekaz, tak, przekaz.
Znaczenie.
To jej jak najbardziej. Także sobie wypisać trzeba.
Trzeba wysłuchać. Wysłuchujemy.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, więcej słuchać niż mówić.